Zbudowałem rakietkę, ale trochę przedwcześnie. Ale lecimy. Spadochron jest, wszystko jest. Efekt też jest. Albo nie. No i wiedziałem, że to się tak skończy. No i wiedziałem. Tak, back to build. Zrobię coś fajnego. Patrzcie. To obrócić. To tu, tu. No, no, co jest, no? No, no, no. I teraz mogę. Tak, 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 tak. I nie, nie, tak. O, idealnie. Czyli tak. No. O. Dobra, do jakiego momentu to jest? Dobra. Czyli lecimy. Nie, tu już. Tak. No nie tak. O. Basic. O czym to? Tak. No tak, przecież to uniesie. Ale zrobię uciążenie.
Chłe, chłe, chłe. To, to, bo to przecież osiem, dwadzieścia ton waży. Przeciążenie potrójne. Czyli raz, dwa, trzy, cztery i kolejny. I jeszcze kolejny. Dobra, do maksymalnego poziomu. O, a przecież można jeszcze wyżej. No tak. Dodatkowe dziesięć ton. Czyli bardzo dużo już to waży. Już się nie uniesie. Nie uniesie się, ale... Ale zobaczycie, że się nie uniesie. I... No, żeż. Dobra.
Zanieście.
O nie, o nie, o nie.
No patrz, kurwa, się sam wylejuje. No nie chcę iść żyć, bo już jest taka ostatnia.
O, nie no, to niemożliwe. Czekajcie, zaraz to zrobię, na pewno. Jest. Patrzcie. Co jest? Co jest? O nie. Moje paliwo. Moje paliwo. Moje paliwo. Nie dolecę za daleko. Ale muszę jak najdalej dolecieć. Chociażby, chociażby powyżej naszej gwiazdy. Ale w sumie to ja jestem powyżej naszej gwiazdy. Dziwne, nie? O, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, w jednym już koniec. Ale jeszcze trzy dodatkowe. No to nie są dodatkowe w sumie, bo to główne są. Dodatkowe to są te dwa. I normalnie są dziesięć razy większe. Dobra, sto procent. Bam, bam. Nie. Na razie to. I...
A, trzy silniki nie dają rady. Czyli to takie coś jest, że trzy silniki nie dają rady. Ale tu na pewno dają. Jak to tak tyle waży, to, to na pewno dają. No właśnie, powiedzcie silniczki. No powiedzcie. Dobra, zaraz mi się kończy. I trzy, dwa, jeden i bam. A... Nie, na razie dodatkowymi dwoma. No, no, raczej to nigdzie nie doleci, ale muszę zbudować większą rakietę. Bardziej odrzutową. Bo wcześniej to, yy, to było. Dobra i off. Najbardziej aerodynamiczne przejście. Czyli takie. To jest najbardziej. Tak? Tak, to jest najbardziej aerodynamiczne. I sobie leci. Mapa. Za niedługo wyleci spoza atmosfery. Już jest ciśnienie. O, już powinno wylecieć. Dobra. Na razie proste na księżyc. Ale później będzie gorsze. Zwiększam moc. I lecę z większą mocą. I będzie aż takie coś, że będę w końcu okrążał Ziemię. Ale to będzie tak niemożliwe, że już jest jaka moc. No za niedługo będzie. Dobra. Na najwyższym. I teraz map. Wyłączę te dwa.
Nie, nie, ja nie, ja nie, ja nie, nie zabij.
I włączę ten.
Dobrze. Teraz set as target. Czekajcie, dolecę tam na księżyc i zrobię to. No, lecę. Dwie części już odłączone. Słabo leci, tak naprawdę. I lecimy. A tam to co? Gdzie to leci? A no tak, bo to okrąża ziemię. Będzie okrążać wiecznie ziemię. Chłe, chłe, chłe. Będzie okrążać wiecznie ziemię. Okrążać wiecznie ziemię. A to nigdy nie będzie wiecznie okrążać ziemię.
Ale miałam to
No, ale leci.
Ja to tam do pisania, a kurwa, nie się dowiedziała, że to jest protokół.
Po prostu leci. Dobra, teraz zwalnia. I zaraz będzie stop, stop,
No musi, bo muszę
stop, stop. I obrót. Nie starczy mi za, na, za, na za długo te paliwo, ale może będzie idealnie. Bam. I zwalniam. Ciekawe kiedy. O. I teraz zwalniam. Przyspieszam czas. Aż w końcu. O, akurat w tą bliższą stronę. Dobra. Odłączam. I spowalniam. Aj. Czemu to po tej ciągle stronie jest? I spowalniam. Ale to trochę potrwa, zanim ja tam w ogóle dolecę.
Jak nie jest coś zrobione, to nie możesz tego wpisać na
I kolejny.
A, no nie, wszystko.
Dobra, jak... O, niedaleko. Spowolnię. To po drugiej stronie ma być.
siedemdziesiąt siedem.
Dobrze, wyląduję.
W sobotę jest właśnie.
No. Zaraz wyląduję. Bo wylądowanie będzie fajne. Nie wiem, czy tyle R C S-ów mnie akurat podniesie. Ale podniesie, zobaczycie mnie.
Nie, Nie.
No, zobaczycie.
Czwartek, piątek, sobota jakiś.
O, wylądowałem na księżycu.
No zero.
Jest, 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 jest.
No to Boże Ciało, to chyba
Jaki on nieładny, ten księżyc. Już kiedyś nagrywałem na Vitolino C, już chyba nie ma nawet tego kanału. Patrzcie, jakie ładne. Jak ładnie wylądowałem. Teraz odlot.
A było na więc?
I hop.
Nie. No to nie chcieli
Spowalniam. Zwalniam.
A, nie, alkohol nie.
Obracam.
Zrobić torta, jakieś placek i kawę i wszystko.
Trzy, dwa, jeden, bam.
No właśnie. siedemnasty przypadek.
Schowam.
No to nie ma do czternastej, a dwudziestej
Chowanie. Bo to w sumie nie, nie ma żadnej osoby.
czternastej.
Widzicie, bo to jest Made
Jakbym zrobił czternastej, dlatego musiała już zamówić torta.
on Earth
Jutro może zamówię torta.
by
No, no dobrze. I odbierzemy do tydzień w sobotę.
Humans. A, stworzone na Ziemi yy, i przez księżycowych.
No najwyżej ja by to
<laughs> Przez, tak naprawdę przez... Dobra, gdzie ja lecę? O Jezu. Co? Co?
ją drużynę cztery pół stówy na samochód, bo chcę to zapłacić wcześniej, bo jak dopóki mam, to chociaż w sumie dzisiaj jest jeszcze pół.
Gdzie ja wy... He, gdzie moja orbita? He.
No to ja jeszcze w połowie czerwca będę miała nową wypłatę, nie?
No, to tu. Gdzie ja jestem?
No mówię, do dwudziestego chyba ósmego.
E. Map.
To było ubezpieczenie.
Map. Co jest z mapą? Co jest z mapą?
Ubezpieczeniem, że żeby ci zrobili na... Wiesz co, nie wiem.
No co?
Jutro zajadę do...
Mapa mi się popsuła.
Nie wiem, czy w sobotę to
No patrzcie. No, najgorzej, no mapa mi się popsuje.
Nie, trzeba bo już jest dzisiaj.
Popsuła.
No to w szpitalu by źle powiedzieli?
No,
Tu zadzwoń do szpitala i się zapytaj.
co jest? No przecież teraz muszę ten, posługiwać się.
O, dobre. Proszę o przesłanie nagrania zaległej czytanki od do wczoraj. Nie wszyscy mi wysłali,
I lecimy. Ale czekajcie, dolecę tam, to będzie spoko. Ale już kończę.